Dzień dobry Państwu. Z przyjemnością chciałbym troszeczkę porozmawiać o targach Energetab dwa tysiące jedenaście. W tym roku znów rekordowe, bardzo dużo wystawców. Jesteśmy po prawie dwóch dniach targów. Mogę powiedzieć, że wczoraj wiele się działo. Było rozstrzygnięcie konkursu. Bardzo ciekawe projekty innowacyjne zostały nagrodzone prestiżowymi nagrodami. Puchar Ministra Gospodarki zdobył Instytut Automatyki Systemów Energetycznych, ale też wiele firm pokazywało swoje nowości. Innowacji jest naprawdę dużo na naszych targach, no ale cóż się dziwić, jeżeli jest sześćset osiemdziesiąt firm, a każda stara się w swoim kalendarzu na wrzesień coś nowego pokazać, to nawet nie wypada mi tutaj mówić o paru produktach, bo inni stwierdzą, że no też mają nowości, zatem lepiej przyjechać i samemu to zobaczyć. Jeśli chodzi o nasze targi, to oprócz tego, że mamy dużo więcej miejsc parkingowych w tym roku, bo na samym terenie naszych targów, czyli w ramach targów mieści się ponad dwa tysiące samochodów, co zresztą odczuwają ci, co przyjeżdżają i dużo łatwiej wjechać na nasze targi, to przystępujemy zaraz po targach do modernizacji, a praktycznie przebudowy gruntownej całego kompleksu hotelowo-gastronomicznego. W przyszłym roku na targach na pewno będziecie Państwo mogli już skorzystać z zupełnie innych naszych możliwości, jeśli chodzi o gastronomię, jeśli chodzi o miejsca noclegowe. Będzie naprawdę przytulnie, sympatycznie i zupełnie na nowo. Także zapraszamy na za rok. Wystawcy też będą na Państwa czekać jak zawsze. Dziękuję uprzejmie.